No, dawno nie nagrywałam filmiku o moich ślimakach afrykańskich. Chciałam też zaktualizować. No, te ślimaki żyją, żyją. Jedzą sobie rukolę, roszponkę. Tak niedawno dostawały kapustę pekińską, ale już ją zjadły i po prostu zaprzestałam na jakiś czas z tą kapustą. A ten się kieruje oczywiście, no teraz jest wieczór, więc jaśnie ślimaki żerują, bo to są nocne marki. A tak poza tym żyją normalnie, wszystko jest w porządku od chwili zakupu. To są z te, tego, co wid-, no, czy, no to co wiem, to są młode osobniki, a ile mają, to nie powiem, bo nie wiem. W każdym bądź razie trzymają się bardzo dobrze. Jedzą. Nie mają żadnych tam jakichś ubytków w skorupie czy coś takiego, jak widać. Zresztą jakby były ubytki, to, to byłoby tutaj gdzieś widoczne. A poza tym nie widzę, żeby były na skorupie jakieś plamy czy, czy coś takiego. Owszem, czytałam, o czym, y, oczywiście, że czytałam na Facebooku, są różne takie artykuły, że zdarzają się oczywiście plamki czy coś takiego, jakieś tam rzeczy na skorupie ślimaka. U mnie jak do tej pory się to nie zdarzyło. Nie zauważyłam nigdy tego. Dlaczego? Po prostu codziennie zraszać. I oczywiście urozmaicona dieta. Codzienne zraszanie. Ja je zraszam ostatnimi czasy raz dziennie. I nie widzę żadnych, żeby coś się działo, nie wiadomo co. Także po prostu myślę, że to polega na tym, żeby trzeba, że trzeba je po prostu zraszać codziennie. Myślę, że tutaj to na tym polega. Trzeba używać też regularnie sepie. One sobie wybrudziły jak, jak można. Musi być sepia, żeby sobie tą sepię jakby skrobały i, yy, czerpały wapń. No i woda do picia. Może być nawet taka mała ilość, im to wystarczy i codziennie po prostu tą wodę zmieniać i to jest wszystko.
Dla takich dwóch osobników. Takie dwa osobniki ślimaków u mnie z-, mają taką porcję jedzenia na około dwa trzy dni. Ja wiem. Oczywiście nie przegrzewam pomieszczenia i one się trzymają bardzo dobrze. Trzymają się w temperaturze pokojowej. Ja je trzymam o tutaj. Po prostu dawniej były ulokowane tu. Na tym, nad żółwiami. Ale jednego dnia pomyślałam, że po prostu dlaczego nie w takiej szafie. Po prostu. Yy, nie przeszkadza to. Oczywiście nie rzeczelnie zamknięta szafa, tylko lekko otwarta. I na dzień jest otwarta, także światło dostęp mają. Yy, I światła mają dość, zadość, a poza tym jak to ślimaki. Czy one tak do końca widzą to światło? Nie powiedziałabym. Ale no dobra. Załóżmy. Ich oczy. Teraz powiem, gdzie są oczy ślimaka. Oczy ślimaka są o tu, na tych różkach. Te różki, te końcówki różek, różków, to są ich oczy. W chwili, kiedy się je dotknie, proszę bardzo, to one chowają. Akurat moje ślimaki, w przypadku moich ślimaków, nie lubią być dotykane. Są ślimaki, które lubią może być dotykane, moje tego nie lubią. Nie uczę ich tego, nie przyzwyczajam, po prostu nie poświęcam na to czasu, bo my, ja z zasady nie poświęcam czasu na to, żeby brać zwierzęta każdorazowo do ręki i po prostu z nimi, że tak powiem, się bawić. Nie mam na to czasu. Powiem jedno, zwierzęta nie są zabawkami, tak? Zwierzęta nie są do, y, zabawkami, więc należy tak. Opieka obowiązkowa, czyli podstawa jest żywienie zwierząt, dbanie o higienę i dbanie o to, żeby miały wodę, dostęp do wody i czysto w pojemniku. To jest wszystko. Co do zabawy, nic, żadna zabawa. Jedyne co, pogłaskać, na przykład po muszli takiego ślimaka, tu, o, tu, proszę bardzo, żółwia to samo i koniec. Nie żeby je przenosić, coś tam przewracać, bawić się z nimi, tak? Wystarczy po prostu tylko sobie obserwować i ewentualnie tak palcem pogłaskać, czy jest wszystko w porządku, czy nie ma jakichś przerostów, czy nie ma jakichś tam ubytków i innych nie, jakichś nierówności, czy coś. Jeżeli jest, nierówności są jakieś, Ten musiał się gdzieś stuknąć. Jeżeli są jakieś nierówności, to po prostu znaczy, że jest brak wapnia i tyle. Po prostu albo zła dieta. Przede wszystkim nie używamy jednostajnej diety. Nie używamy sałaty, nie używamy kapusty. Używamy roszponkę, rukolę, ewentualnie może być cykoria. Marchewek unikamy dla ślimaków. No i w lecie używamy trawy. Zwykłą trawę, mlecza, liście mlecza, jeśli ślimak takie coś je. To jest wszystko. A tak poza tym starajmy się nie bawić się ślimakiem, żeby się po prostu, żeby go nie upuścić, żeby go nie uszkodzić. Wtedy można osiągnąć po prostu rezultat taki, że będzie miał piękną, ładną muszelkę. To jest wszystko. No i dbamy o czystość w baku. Na przykład takie odchody jak są, ślimak lubi takie coś zostawić, to po prostu bierzemy zwykły papier toaletowy. Zwykły papier toaletowy i takie kały usuwamy. I koniec. I to jest wszystko. No i oczywiście obserwacja, czy ślimaki jedzą, czy, czy jak się zachowują, tak? Obserwujemy, czy, czy, czy nie jest czasem za zimno, może trzeba wyższą temperaturę, może trzeba niższą. I w taki sposób tylko możemy poznać, jak one się zachowują. To jest wszystko. Dobrze, miłego oglądania i do kolejnego wideo.